Kontrwywiad R M F F M.
Na łączach Kraków-Warszawa Sławomir Nowak, dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam, pozdrawiam Kraków.
Wiceszef klubu Platformy, szef kampanii prezydenckiej Bronisława Komorowskiego, to drugie już przesądzone?
Nie, nie, panie redaktorze, niech pan się nie zapędza, naprawdę.
No Jezu, czy, czytałem pański wywiad, to ogłosił pan się już szefem kampanii wyborczej Bronisława Komorowskiego.
Nie, nie, nie. To był po pierwsze wywiad nie, nieautoryzowany, po drugie tytuł był od redakcji, jak się pan wczyta w tekst, to, to wcale nie jest to takie jednoznaczne. Ja nie ukrywam oczywiście, że rozmawiamy na ten temat, no, między innymi w ogóle konstrukcji sztabu, ale i w ogóle kampanii, bo to jest istotniejsze niż skład personalny. Istotniejszy jest sposób, w jaki chcemy prowadzić tę kampanię, z, z jakimi elementami.
Czy dziś rozumiem Sławomir Samozwaniec raczej niż Sławomir szef?
Nie, nie, ja jestem w ogóle przeważnie ostatnią osobą do samoogłaszania się w jakimś kontekście.
A gdyby pan już został tym szefem, tak by się przez przypadek zdarzyło, widział pan jakieś miejsce w sztabie dla przegranego Sikorskiego?
Wie pan, sztab to jest bardzo techniczne miejsce pracy. To, to, to w kampanii na pewno tak, w komitecie poparcia, bo to jest, trzeba rozróżniać, bo bardzo często ludzie mylą.
Inaczej, w kampanii wyborczej, czy widziałby pan miejsce dla Sikorskiego?
Znaczy, to jest sztab wyborczy, a to jest komitet poparcia, na przykład jakiś komitet honorowy albo coś takiego. W komitecie honorowym oczywiście jest miejsce dla, dla wielu wspaniałych ludzi i na pewno taki komitet będziemy konstruowali. Natomiast sztab wyborczy to jest miejsce pracy codziennej, po kilkanaście godzin, przygotowywanie różnego rodzaju wydarzeń kampanijnych, druków, niedruków, wystąpień i tak dalej.
Domyślamy się, jak wygląda praca przy kampanii, a Janusz Palikot będzie w niej doradcą kreatywnym, bo on się z kolei już nim ogłosił bardzo oficjalnie i, i publicznie.
<clears throat> Ja nie wiem jeszcze, jaka będzie, powiedziałem panu, nie wiem, że jeszcze nie wiem, jaka będzie konstrukcja sztabu, <laughs> więc trudno mi jakim...
Ale już komitet honorowy pan zaczął konstruować.
Znaczy ja sobie jestem w stanie bardzo łatwo, akurat to jest prosta rzecz, wyobrazić, jaki, jaki byśmy chcieli mieć komitet honorowy. Natomiast co do sztabu i miejsca różnych ludzi, którzy... Ja, znaczy ja raczej bym patrzył z punktu widzenia przydatności i tego, co mogą wnieść do pracy. Janusz Palikot jest osobą kreatywną i, i potrafi mm, przysparzać ciekawych rozwiązań i pomysłów, ale też zdarza mu się odwrotnie.
Panie pośle, kto kogo oszukiwał zapewnieniami, że Drzewiecki jest na bezpłatnym urlopie?
Ja nie wiem, ja przyznam szczerze, że nie śledziłem tej sprawy i dowiaduję się trochę od dziennikarzy takimi bocznymi pytaniami.
Ja od polityków Platformy słyszałem, słyszałem, że on jest na bezpłatnym urlopie, że nie bierze pieniędzy z Kancelarii Sejmu. Tymczasem Kancelaria Sejmu mówi, od pierwszego lutego płacimy Drzewieckiemu. Jak to się stało?
Nie, nie wiem, to musi pan poprosić pana ministra Drzewieckiego o wyjaśnienie i sprawdzenie w kancelarii.
<laughs> Każdy by chciał poprosić ministra Drzewieckiego o wyjaśnienia, tylko on zapadł się pod ziemię.
Naprawdę nie wiem. No, jestem przekonany, że jeżeli nawet była wypłacana tego rodzaju no, to uposażenie, to na pewno je zwróci, albo jeżeli nie ma, <laughs> może, może być jeszcze śmieszniej tak, że po prostu nie ma fizycznej czy prawnej możliwości zwrotu, no to jestem przekonany, że on przekaże to na jakiś sensowny cel. Na pewno nie, na pewno nie weźmie tych pieniędzy.
Ale pan jest przekonany, czy pan to wie? Czy, czy, czy wy, jego nadzorcy klubowi, szefowie klubowi, rozmawialiście z nim o tym?
Jestem przekonany na tyle, nie, na, nie wiem, nie, nie, nie wiem, nie rozmawiałem z Mirosławem Drzewieckim na ten temat, ale na tyle, na ile go znam i, i wiem, że on jest człowiekiem pod, pod tym względem bardzo porządnym.
Komu pan kibicuje w wojnie Palikota ze Schetyną?
Ja, znaczy, ma, rzeczywiście obserwuję. <laughs> Nie, obserwujemy trochę taką przepychankę, natomiast oczywiście atakującym jest, jest Janusz Palikot, a broniącym, a, bro, a broniącym.
No, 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 proszę, proszę, proszę. A pan zawsze stoi po stronie uciśnionych, tak?
Ja jestem zawsze, zawsze stoję po stronie tak niesłusznie obwinianych i pokrzywdzonych, ale myślę, że Grzegorz Schetyna da sobie świetnie z tym radę.
Palikot mówi, że Schetyna jest beznadziejnym sekretarzem i że poniża ludzi. Schetyna mówi o frustracjach Palikota. O co w tym wszystkim chodzi?
Ja myślę, że używamy, nie, nie, znaczy nie, ja, nie my we dwóch tutaj na linii Kraków-Warszawa aktualnie, ale w ogóle jakby w takiej wymianie zdań nie, niepotrzebne słowa padają.
Partia pozwoli na takie dalsze publiczne pranie brudów?
Mam nadzieję, że nie.
A to będzie pojedynek do pierwszej krwi czy do pierwszej ofiary śmiertelnej? Krótko mówiąc, ktoś z niego zostanie wyniesiony na tarczy.
Nie, wie pan. Nie no, spokojnie, tutaj też nie ma co takich wojennych porównań używać. Znaczy, szykujemy się do, do kongresu partii, pierwszego od czterech lat, który wyłoni nowe władze. Ja rozumiem, że każdy jakoś tam przygotowujący się z liderów Platformy ma swoje emocje, swoje też cele jakby polityczne związane z tym kongresem. To jest poważne bardzo wydarzenie polityczne w Polsce.
A jakie cele ma Palikot atakując Schetynę?
Myślę, że próbuje uczytelnić nieco swoją pozycję i, i wzmocnić się przed tym kongresem majowym.
A Schetyna potrafi takie, takie,
Szkoda, znaczy ja uważam, że, że w zły sposób. Ja nie podzielam jakby tego sposobu a, przygotowywania się do, do, do kongresów. Ja, ja to czynię w trochę inny sposób.
Schetyna potrafi takie rzeczy zapomnieć i wybaczyć?
<laughs> Nie wiem, to musiał pan zapytać Grzegorza Schetynę, czy potrafi wybaczać. Czy jest człowiekiem wielkodusznym bardzo, więc wiem, że potrafi wybaczać i wznosić się jakby ponad takie bieżące interesy, ale
Nie, czyli gołębie serce Grzegorza Schetyny krwawi, ale wybaczy Palikotowi.
ja nie wiem, no, wie pan, ja się nie nazywam Grzegorz Schetyna, musiał pan zapytać przewodniczącego Schetynę.
Ale blisko go pan zna i od wielu lat go pan obserwuje.
Dlatego uważam, że jest człowiekiem, który potrafi bardzo często pragmatycznie i racjonalnie podchodzić do różnego rodzaju problemów i współpracy nawet z bardzo trudnymi partnerami.
A Palikot racjonalnie mówi, niech Nowak zostanie sekretarzem generalnym. Co pan na to?
No nie, nie, to takie, ostatnio moje nazwisko przewija się w różnego rodzaju układankach bez mojej wiedzy i mojej intencji, także od razu zastrzegam, ja nigdzie nie kandyduję i nikt mi takiej propozycji nie złożył, a poza tym opowiadanie, wie pan, to jest opowiadanie o tym, że ktoś powinien zostać tak dalej jakimś sekretarzem generalnym czy kimś takim.
Nie zostanie pan sekretarzem generalnym.
To jest wyłączna kompetencja przewodniczącego partii i tu premier będzie, czyli przewodniczący Donald Tusk, przewodniczący partii, będzie wskazywał sekretarza generalnego i skarbnika i kongres.
Ale jeśli wskaże na, na Sławomira Nowaka, to pan nie powie nie.
Wie pan co, ja, nie ma się co oszukiwać i krygować. Znaczy, to jest moim zdaniem marzenie wielu polityków, którzy się angażują chociażby w Platformie Obywatelskiej w działalność, że to sekretarz generalny to jest bardzo poważne Wyzwanie, ciężka praca, ale też nieprawdopodobny prestiż i zaszczyt, ale ja nie pretend...
No, czyli widzi, coś, coś się jednak dzieje.
Ja nie... Nie, nie, ja, wie pan, ja mówię panu zupełnie uczciwie, odpowiadam, że to jest bardzo poważna funkcja i wielu by chciało być, natomiast ja nie pretenduję do tego, do tego, do tej funkcji. Jest sekretarz generalny partii. Moim zdaniem Grzegorz Schetyna dalej będzie sekretarzem generalnym Platformy Obywatelskiej. Nic się nie zmieni w tym względzie po, po majowym kongresie. Tak uważam, to jest moja prywatna opinia, z nikim nie konsultowana, zastrzegam.
Kubo, jak atmosfera na Politechnice? Kubo, oddaję ci głos. Jak Sławomir Nowak podobał się, czy inaczej, jak politykowi Nowakowi podobał się Nowak reporter?
Wie pan, to, to ciekawa praca, niełatwa, nie, nie, nie ukrywam, bardzo, bardzo stresująca, ale najbardziej bawiły mnie komentarze różnych dziennikarzy, którzy potem próbowali mi dopiekać, szydzić i tak dalej, a to jest bardzo zabawne.
Ale nie będzie się pan przekwalifikował, nie powinniśmy czuć pańskiego oddechu na plecach.
Mnie to rozbawiło. Nie, nie ma obawy. No, póki wy się, znaczy wy bardzo często jako dziennikarze wchodzicie w rolę, w rolę polityków i, i pouczacie nas, to jest okej, ale w drugą stronę, jak czasami polityk próbuje się trochę, że tak powiem, zająć po, podobnym fachem, to jest od razu jakieś oburzenie, przynajmniej ze strony niektórych. No ale...
Proszę próbować, to piękny, piękny zawód dziennikarz.
Nie no, wie, wiem, wiem, ale świadomie wybrałem inny zawód i muszę już iść tą drogą, nie ma, nie ma z niej zejścia.
Powodzenia na nowej drodze życia. Sławomir,
Każdy ma swój krzyż, akurat tak wielkotygodniowo teraz zabrzmiało.
Sławomir Nowak, dziękuję bardzo.
Dziękuję, miłego dnia.